Drodzy widzowie, nie zapomniałem o was. Witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Porozmawiamy sobie dzisiaj o WrestleManii, trochę o Raw. Jednak, co też najważniejsze, będziemy kontynuować naszą karierę. No, mogę porozmawiać tu z Hectorem Floresem, z Markiem Thompsonem. No, wydaje mi się, że ostatnio z Hectorem mogliśmy coś robić, coś ciekawszego. Ostatnio z Hectorem coś było nie tak i no niestety coś tam nie idzie źle z rodziną, w sensie coś jest nie tak z rodziną. No tak jest, z pewnością problemy rodzinne mogą być cięższe niż to, co się dzieje w ringu. No i tutaj chodzi... Aha, ten... Nie no, ja nie chcę, Hector, ja przepraszam, ja szanuję twoją rodzinę, szanuję ciebie, ale ten tag team match mnie to tak nie interesuje. No mamy tutaj powiadomienia, ulepszenia zrobimy sobie później. Ktoś czeka na mnie przy bilardzie, sprawdźmy to. Dobra, Tejzia, czy ty nie miałaś czasem tam czegoś pozytywnego do zrobienia? Ten pojedynek z Kushidą, dobra, to jest chyba tylko jedno zwycięstwo, chcę mieć to z głowy, nie? Ostatnia walka z Kushidą, jestem w stanie to zrobić. Aha, znów coś źle przeczytałem, prawda? To jest tag team match, czyli olałem Hectora Floresa po to, by zawalczyć w tag teamie z Kushidą, którego to jeszcze nie tak dawno obrażałem i pokonałem za granicą. No ma to sens. Nie mam pojęcia, kim są, przepraszam. Fakty są takie, drodzy widzowie, że się wkopałem. Nie wiem, czy to będzie coś ciekawego. Moim rywalem jest Oni Lorcan oraz Danny Burch. No i o ile o WrestleMania chciałem porozmawiać przy czymś ciekawszym, tak jednak no za bardzo teraz <laughs> nie mamy wyjścia. Oczywiście mogę walczyć, ale powiem wam tak. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz obejrzałem WrestleMania w całości, pewnie dawno, dawno temu, wiele lat temu, nie pamiętam, 5, 6. Zawsze zerkałem, wiecie, tam na fragmenty, chyba nawet odpalałem w nocy, jeśli, nie wiem, nie mogłem usnąć albo przypomniałem sobie, że jest WrestleMania, ale ze względu na to, że obecnie jestem w Stanach, jak mogliście zobaczyć na moim Instagramie, no to akurat WrestleMania odbywała się dla mnie w normalnych godzinach, no normalnie sobie odpaliłem telewizor o 20 i mogłem się delektować tą galą. Mówię delektować, ponieważ zarówno pierwsza, jak i druga noc tej gali to była dla mnie czysta rozrywka. Jako ktoś, kto nie ogląda WWE regularnie, o, mogę sterować Kushidą, fajnie. Bawiłem się naprawdę cudownie. Liczyłem nawet na to, że wiecie, na Raw poczuję identyczne emocje, identyczną zabawę, ale no o Raw za bardzo mówić nie chcę, no jak kiedyś, gdy to regularnie oglądałem te Raw po WrestleMania, to zawsze było Raw, które po prostu trzeba było obejrzeć, tak jednak uważam, że na tym no nie wydarzyło się nic nadzwyczajnego, a szkoda, bo liczyłem, że jako, że ta WrestleMania była naprawdę wysoko, trzymała ten wysoki poziom i dostarczała rozrywkę, to i na Raw zobaczymy co nieco dobrego, jednak no WrestleMania. Nie wiem, która noc była lepsza, czy pierwsza, czy druga. Też nie wiem, czy wy oglądacie, czy wszyscy z was oglądali, ale no jako, że tutaj gramy w to WWE, to jednak chciałbym coś o tym powiedzieć, prawda? No pierwszej nocy powrót Stone Colda, walka z Kevinem Owensem. No sam fakt, że no mogłem zobaczyć pojedynek Stone Colda na żywo. Nie walczył od roku 2002, 2003 i nic nie wskazywało na to, że on do tego ringu wróci i okej, no. Nie była to taka prawdziwa, znaczy była to prawdziwa walka, był to oficjalnie jego mecz, był normalnie sędzia i to jako prawdziwy mecz pożegnalny Stone Colda będzie liczony, ale byłem, wiecie, tak sobie czytałem też, co ludzie myśleli o tym, co się wydarzy, prawda? Czy to będzie po prostu segment mówiony Kevina Owensa ze Stone Coldem, czy jednak to będzie takie typowe, że zasadzi mu Stunnera i tyle, ale to, co zobaczyliśmy tej nocy, no ja szczerze, ja się trochę bałem, jak widziałem, gdy Stone Cold przyjmuje suplex na beton. Czegoś takiego się nie spodziewałem, no i przerosło to kompletnie moje jakiekolwiek oczekiwania, mimo że tak naprawdę nie mam prawa nic oczekiwać, jako że regularnie tego produktu nie oglądam, ale jeśli chodzi o tę rozrywkę sportową, to w ciągu tych 2 dni została ona <laughs> mi cholera dostarczona, a zapłaciłem za tego Peacocka całego $10, więc mogę tutaj wymagać czegoś, ok? Ale nie no, jeszcze Pat McAfee z tym Austinem Theory, kurde, znów Stone Cold drugiej nocy, to co się działo, w ogóle ten Pat McAfee, kurde, dobry gościu. Fajnie było usłyszeć Seven Nation Army <laughs> w trakcie eventu WWE, no co jak co, to jest hymn sportowy, hymn wszystkich wydarzeń, więc no dobry sposób na zdobycie pozytywnej reakcji, mimo że i tak by ją na pewno dostał, ale no to w jaki sposób, wiecie, cały stadion to skanduje i teraz bardzo fajny neckbreaker mojego przeciwnika. Wracając, no super. To było po prostu super. Najbardziej mnie rozczarował chyba main event drugiej nocy, czyli pojedynek Lesnara z Reignsem, ale to no, chyba Reigns jest kontuzjowany, nie wiadomo, bo na SmackDown mamy podobno poznać, co dalej z Tribal Chiefem, jak to on jest nazywany. Nie wiem, jak mógłbym to na polski przetłumaczyć, ale no tak, za wiele się na Raw nie dowiedzieliśmy. Wiemy, że Cody Rhodes powraca. No ja, wiecie, mówię, nie śledziłem tego, co się działo, nie śledziłem tej historii Cody'ego Rhodesa, jak on się stawał tą gwiazdą w federacjach zagranicznych. Czytałem, że on był w Japonii, no wiem, <laughs> że jest jednym, znaczy był jednym z najważniejszych ludzi w AEW, no powrócił do WWE. Super jest to, że zachował tę całą swoją postać, prawda, że wszedł z utworem, który towarzyszył mu we wszystkich innych federacjach, że tam nie było żadnych zmian ze strony WWE. Mówię, jak jakoś wcześniej nie jarałem się jakoś tym, że o, super, Cody Rhodes powraca do WWE. Co? No do WWE, wiecie, o co chodzi, tak jednak poczułem to, kurde. Jak zobaczyłem go wychodzącego na tej WrestleManii przy 70 tysiącach ludzi, no to był po prostu wielki moment, była ekscytacja, no i serio, gdyby każda gala WWE tak wyglądała, oczywiście to jest niemożliwe, To myślę, że z ogromną przyjemnością oglądałbym to nadal tydzień w tydzień, ale no niestety, no po WrestleMania przyszedł czas na Raw, no i to Raw mnie już do niczego nie zachęciło. W ogóle oglądanie pierwszy raz chyba w całości oglądałem Raw tak na żywo, bo w końcu też normalnie sobie w telewizji mogłem odpalić i to jest tragedia. W ciągu pierwszej godziny było 5 przerw reklamowych, które trwały 2-3 minuty. Naprawdę, czułem się, jakby co chwilę były jakieś cięcia. Strasznie się to oglądało, ale poczekajcie, bo mamy teraz hot tag i mogę to wykorzystać. Dobrze, Hurricane Rana, myślałem, że przejdę tutaj do 619. Zaatakujmy go w jakiś brutalniejszy sposób, może nawet zaraz będę miał signature. Ale nie no, oglądanie Raw na żywo to nie jest dobra rozrywka. WrestleMania spoko, bo tam no to jest Premium Live Event się to obecnie nazywa, ale tygodniówka to nie, nigdy więcej raczej, chyba że na żywo miałbym gdzieś pojechać. Dobra, z kim ja teraz walczę? To jest chyba Danny Burch, mam nadzieję, że go w łatwy sposób zaraz załatwimy. Którym się target zmieniało? Dobra, zaatakujmy. Aha, on skontrował, tak? Czyli ja go atakuję znienacka i on to kontruje. Dobra. Też muszę to skontrować, żeby zrobić signature. Dobra, czy będzie finisher? Tak jest, Kushida, on ma te swoje ruchy i może nawet zmuszę go szybko do klepania. Jaki rope break do cholery, to już koniec być powinien. No zostaliśmy <laughs> oszukani po raz kolejny. Nie, ja już żadnych tag teamów, no nigdy nie gram tych gównianych tag teamów, przecież ta walka się nie skończy, ja to pół godziny będę nagrywał. Dawaj Moonsaulta zasadź i ta, no jeszcze skontrował to gnojek. Hot tag zrobiony, ale może uda się jakoś zaskoczyć, tak jest? I dawaj, dawaj, szybko, przypnij, przypnij, tylko odsuń go cholera od tych lin. On jest oszołomiony, ten Burch. Raz, dwa. Jezu, wreszcie. Ja naprawdę was przepraszam, że ten koniec jest bez klimatu, ale po prostu chciałem to zakończyć. Dobra, Kushida. Ja nie chcę, byś był moim przyjacielem. Chciałem mieć ten storyline z głowy i tyle. Ale chociaż sobie o WrestleMania mogłem długo pogadać. 7000 fanów i 15 punktów ulepszeń. Mam nadzieję, że było warto. Wykorzystajmy tylko cholera te punkty. Może szybciej walki będę kończył. Okej, jeszcze trochę tego mamy. Dodajmy obronę. No i okej, jeszcze... No nie, to koniec. Ale za to mój overall wynosi już 86. Akurat to mnie dziwi, bo co no jestem w NXT, a ocenę mam wyższą niż niektóre super gwiazdy. Sprawdźmy jeszcze GM Office, bo może mogę Właśnie, ja miałem o pas walczyć. Tak to jest, jak się tydzień nie nagrywa.
I'm not sure if you've heard, but Finn Balor is now the longest reigning NXT champion of all time.
Okej, czekajcie, bo jest inna narracja. Finn Balor jest najdłuższym mistrzem, <laughs> co? Posiada pas NXT najdłużej w historii.
Yeah, his arms.
But I'm trying to You giving me an NXT title?
Okej, William Regal chce ze mną...
I wouldn't say giving.
Czekajcie, czy to jest ta chwila? Okej, czyli żeby dostać szansę na zostanie mistrzem, muszę pokonać rywala w ciągu 5 minut.
Beating another opponent in under 5 minutes. Sort of like a trap. Something like that.
No, nie mam wyjścia i nie zmieniam poziomu trudności jak coś.
Someone has to help me do this, and I want to.
Ale czekajcie, bo tu chodzi o to, że jeśli nie pokonam go w 5 minut, to ta walka się kończy? No, WWE Universe zasługuje na coś większego, na mistrza, który chce walczyć. Ja się gubię, przepraszam, muszę czytać ze zrozumieniem, bo trochę za szybko skaczę przez te cutscenki. Ja nie wiem, do czego zmierzamy, no może będę miał teraz... Nie, no chyba najpierw nie. No i kto będzie moim przeciwnikiem? Djokovic, ten tenisi... Kto to? Okej, wygląda poważnie, wygląda, jakby ukradł kurteczkę Cody'emu. To co, 5 minut, tak? Jeśli dobrze rozumiem, 5 minut na pokonanie go. No muszę być tutaj bezlitosny, muszę być szybki. Zobaczmy, czy w lewym górnym się coś wyświetli. Tak jest. Dobra, kamerka przeniesiona, żebyście widzieli, którą mamy dokładnie godzinę, jaki jest czas walki. Ja nie wiem, czy to jest możliwe na tym poziomie trudności. Mam nadzieję, że po prostu po finisherze za bardzo nie będzie pajacował, ale też nie mogę robić takich ruchów, które sztucznie wydłużają czas tej walki. Enziguri. Dokładamy. Dominik Dijakovic. No nie znam gościa. Dobrze, że wydałem teraz te swoje punkty umiejętności, ponieważ uważam, że taka siła może mi zdecydowanie pomóc w szybkim pokonaniu przeciwnika. Może nawet tak obijemy ręce, żeby zrobić jakąś dźwignię, pół minuty za nami. No jest to wyścig z czasem, jest to po prostu wyścig. No i obijamy, robimy wszystko, żeby zadać mu jak największe obrażenia. Mam nadzieję, że osiągnę sukces. Na razie gość nic nie pokazał, choć pewnie znów zaraz zrobi jedną kontrę i będzie mógł wykonać finishera. Dobra, gość praktycznie nie istnieje. Jedna dobra akcja wystarczy, choć ja bym chciał przejść do finishera, bo mówię, tak mi tu nie się... Kurde, oby mnie nie wyrzucił twarzą pierwszą, 2,5 minuty, ja nie chcę. Ja naprawdę, jak ja to przegram, to to przecież jest... Moja kariera nie ma sensu. Dobrze, dobrze, Rolling Thunder, tak jest! I spróbujmy przypiąć, bo to może wystarczyć, jest cały czerwony. No jeśli to będzie za mało, to ja nie wiem. Raz, dwa, kick out. Mamy kontrę, dobrze, pinuj, pinuj, Damian, proszę, żaden rope break. Dobra, żadnego rope breaku, czy to się uda? Nie. Dobra, widzimy się, jak mi to wyjdzie. Dobra, znów Rolling Thunder zrobiony. I nie wiem, może od razu przejść do finishera. 3 minuty mam jeszcze w tej walce. Jak mi teraz to wyjdzie w 2 minuty, to będę lekko rozczarowany. Ale okej, chyba nie uda mu się tego skontrować. Tak jest, mamy 5 second ride i zrobiłem to w 2 minuty. Raz, dwa. Aha, czyli tutaj to wystarczyło i szkoda, że wcześniej skontrował mojego Speara, ale dobra, wygrałem i wszystko wskazuje na to, że zawalczę z Finnem Balorem. Teraz pytanie do Regala, czy ten mecz zrobił na nim wrażenie? No i drodzy widzowie, zostałem pretendentem do pasa mistrzowskiego NXT. Jestem gotowy, by to zrobić. Ja kontra Finn Balor. Ale że co, że jeszcze jakiś jeden trening? No to kto jest teraz moim przeciwnikiem? Kompletnie nie poznaję po tych grafikach. Ja niestety muzyki nie słyszę.
Okej, Raul Mendoza. Tego też muszę pyknąć w 5 minut. Szkoda, że mam tyle sprawdzianów, ale tym razem wiem, że wystarczy szybko przejść do finishera i kickoutować raczej nie będzie. Od początku przechodzimy do mocnych ruchów, no bo kto to jest Mendoza? Każdy wie już, kim jest Damian, a jeśli ktoś nie wie, to zaraz się dowie. O, poczekajcie, bo wykonałem backbreakera i cholera jasna, jest zadyma, jest Finn Balor, jednak czy on się pojawi tutaj na rampie, czy jednak może zainterweniuje w ringu? A może znów przegram poprzez roll-up, co? Albo jakiegoś schoolboya, cokolwiek. No gdzie jest Finn Balor? Czy dojdzie do dyskwalifikacji? Chwila! Jest! Dobra, jest kontra. Sędzia w ogóle bardzo ogarnięty. Gratulacje, panie sędzio. No Balor. Szkoda, że to się nie może zamienić w pojedynek mistrzowski, ale okej, chociaż sobie mogę naładować na nim finishera czy coś. No co, Finn? Najchętniej to bym cię wyrzucił, ale nie, no przecież ten sędzia to jest amator, <laughs> powinien zostać zwolniony za coś takiego. Jeśli tak będzie wyglądała moja walka z Balorem, to będę, nie ukrywam, ukontentowany. No został tutaj dosyć szybko załatwiony, oczywiście to miało mnie zdekoncentrować, to miało sprawić, że ja go nie pokonam w te 5 minut, no ale Raul to on jest już w innym świecie. Tylko no, na miejscu Regala, gdybym ja zobaczył coś takiego, no to raczej bym i tak chciał, żeby do tej walki o pas mistrzowski doszło, prawda? Tutaj Balor no, chciał zrobić coś bardzo brzydkiego, chciał no sabotaż zrobić, a my nie lubimy takich ludzi. Dobra, przypadkowo udało mi się zyskać finishera i liczę na to, że Raul Mendoza nie będzie chciał tego skontrować. Tak jest, środek ringu, przypięcie, nie może, po prostu nie może dojść do kick-outu. Aha, super, naprawdę to miało sens. Dobra, jedziemy armbar. Uuu, <laughs> haha, jest po nim czy nie? Tak jest, klepie, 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 wygrywamy to. No i muszę korzystać z tych dźwigni, żeby wygrywać. Właśnie, po prostu, wiecie, żeby to... No, już myślałem, że się to nie skończy. Szkoda tylko, że nie ma jeszcze jakiejś scenki z Balorem po tym, jak on interweniował, po tym, jak go zaatakowałem. No wydaje mi się, że byłby to fajny smaczek, gdyby po tej walce on wszedł jeszcze do ringu tak ze swoim pasem. No musimy sobie to wyobrazić. Okej, dostanę swoją szansę. 5 minut z Finnem Balorem. Marzenie wielu ludzi na następnej gali NXT. No mam nadzieję, że utrzymam tutaj swoje momentum, tak jak to pisze oficjalne konto WWE. Mówię, ja się nie zatrzymuję, nie będę jak Polsat, to nie będzie w kolejnym odcinku. Byłbym bardzo niemiły, gdybym tak postąpił. Zaraz będę mistrzem. To jest spoiler. Ladies and gentlemen, o, okej, nie przeszkadzam.
The following contest is scheduled for one fall and is for the NXT Championship.
<laughs> A co tam, jako że jest to mój pierwszy pojedynek o pas mistrzowski, to mogę wam pokazać moje wejście. No niestety ja nie mam żadnego swojego theme songu, też nie mogę używać jakichś dobrych licencjonowanych utworów, więc coś tam w tło na pewno podłożyłem, ale nic wybitnego.
This is it, guys. The title is up for grabs here, and this might be the most highly anticipated title defense in recent memory.
No jest ta skórzana kurtka, są okulary, jest strój. Myślę, że jeśli zostanę mistrzem, to pomyślimy nad tym, by jakoś zmienić ten strój i takie złote elementy pasowałyby na pewno by pasowały do pasa mistrzowskiego NXT, no ale dobra.
He has poured blood, sweat, and tears into obtaining this title opportunity. He needs to close the deal and become
Czas na mistrza, prawda? Mistrza, który za 5 minut tym mistrzem już nie będzie, no chodź Balor. W ogóle sam fakt, że mistrza Stanów Zjednoczonych nie było na WrestleMania, no zawalczył tam na Raw, prawda, ale kurde, byłoby mi przykro, gdybym był Finnem Balorem, tak jakoś po prostu, no chodź tutaj, mam nadzieję tylko, że on nie wystąpi jako demon. Okej, po prostu Balor. Kurczę, ale się dobrze prezentują te pasy mistrzowskie w grze, ja pamiętam, jak tam wiecie, <laughs> kurde, z jakieś SmackDown vs. Raw 2010-11, to wtedy te pasy takie malutkie były, no ale dobra, chodź do ringu, nie pajacy. Kurczę, ale fajne, fajnie, dopracowane to wejście, podoba mi się. Ajajaj, soczysta grafika, pierwszy pojedynek o pas, cudownie. Dobrze, jeszcze tutaj prezentacja, tak jest, bla bla bla, Damien.
Introducing the challenger from Poland, weighing in at 275 pounds, Damian. And introducing the champion from Bray, County Wicklow, Ireland, weighing in at 190 pounds, he is the NXT Champion, Finn Balor.
Musisz się pożegnać z tym tytułem, tak jest, sędzia przechwytuje. <laughs> Ciekawe, czy jakieś side plate'y będę mógł sobie zrobić, taka moja buźka po boku by dobrze wyglądała, ale naprawdę piękny jest ten pas. Szacun dla tego, kto to zaprojektował. Zaczynamy. Jestem tylko ciekaw, czy normalnie mogę zostać tutaj mistrzem. No tak jest, muszę wygrać w ciągu 5 minut. Dawaj, Balor, trzymaj tempo. Okej, on też będzie atakował. I wiecie co, no w razie czego będę próbował przejść do dźwigni, prawda? Ja mam te dźwignie, umiem ich używać, umiem robić dźwignię, ale super to już się prezentuje, jest adrenalina, jest moc. Adrenalina w mojej duszy. Finn Balor doświadczy zaraz katuszy, cokolwiek. Atakujemy, boom, prosto w twarz, wstawaj, 4 minuty 30 sekund, czy zostanę nowym mistrzem? Ale fajnie byłoby tak zostać mistrzem i wiecie, zakończyć jego długi reign. Ktoś mógłby to samo zrobić z Romanem Reignsem, ale na to jeszcze chyba trzeba troszkę w prawdziwym WWE poczekać. Co mamy w narożniku? No zwykły taki łokieć, ale może jeszcze jakoś tak pokręcimy mu tyłkiem przed twarzą jak Rikishi. Nie tym razem, po prostu dobijamy butem, ale wytrzymały jest, bo tak patrzę, czy zmienia się kolor jego ciała. No możemy atakować głowę, ale jeszcze się trzyma, no. Minuta. Minuta to mało, wiecie, na tym poziomie trudności tak uważam, że To nie jest aż tak proste zadanie, ale mamy kontrę tego STO i tu taki full Nelson suplex, coś takiego. Przez chwilę myślałem, że dojdzie tutaj do Skull Crushing Finale, ale to The Miz mógłby się wtedy obrazić. Balor łapie się za nogi, jakby były lekko obite, ale to głowa na razie najbardziej ucierpiała. No bardzo, bardzo mało tego czasu jest, by zostać mistrzem. Ja muszę, po prostu muszę to zrobić. Może nawet bym spróbował przez brudny pin, ale to zajmuje tyle czasu. Też naprawdę muszę uważać na te swoje ruchy, żeby one nie były mega długie i znów German suplex oczywiście nie pinujemy, bo wiem, że niczym dobrym by się to nie skończyło. Atak na nogi, czy kurde, kontra, mimo tego, że był oszołomiony. To mnie akurat rozczarowało, ale jest clothesline. No i dawaj, szybko na narożnik. Mamy odrobinę przewagi. Może musiałem go przypiąć, gdy był taki oszołomiony. No możemy teraz spróbować z elbow dropem. No wiecie, ta gra jest dziwna, wszystko jest możliwe, ale jak na 2 minuty to uważam, że wykonałem bardzo dobrą robotę. Raz, dwa, kick out, a było gorąco. Wydaje mi się, że już za chwilę będę mógł przejść do Signature. Rolling Thunder zostanie wykonany, ale najpierw kontra, niestety. Fajnie, fajnie się tak zaczaił. Wow, przerzut bokiem. Próbujemy brudnego pinu, może sędzia tego nie zauważy. Raz, dwa, Balor jeszcze nie został tutaj pokonany, ale dokładamy Enziguri i wstawaj, Rolling Thunder DDT, tak to widzę teraz. Clothesline, kurde, ja nie wiem, jakoś dalej muszę chyba być. Okej, siądzie, siądzie, tak jest! Oszołomiony Balor! I teraz pinuj, proszę, jeszcze bez finishera, bo wolę go w razie czego zatrzymać. Raz, dwa, czy mamy nowego mistrza NXT? Jeszcze nie, znów kick out w ostatnim momencie, ale on ma to kapitalnie wyrobione. No to jeszcze raz, armbar, proszę bardzo, szkoła Alberto Del Rio i czy Balor w taki sposób nie będzie już mistrzem? Nacisnąłem zły przycisk, cholera, przez co straciłem takie fajne momentum. No nie no, sam to przerywam, ale okej, ręce też załatwione. No i co no? Czekamy, czekamy, ten spear mi rzadko wychodzi. Dlatego clothesline. Nie no, musimy go podnieść inaczej, mam plan. Niestety muszę wykonać go sam, ale dobra. Fallaway slam, tak bym to nazwał, tak mi podpowiada coś w mojej głowie. Ojej, marnuję teraz czas, ja wiem, ale naprawdę boję się tej kontry, że jeden zły ruch on skontruje, nie będzie mojego O tym właśnie mówiłem, to mogło się wydarzyć z moim finisherem, ale teraz nie jest w stanie tego skontrować. 5 second ride i czy będziemy mieli nowego mistrza NXT? Finn Balor nie ma prawa teraz kickoutować. Raz, dwa! Nie, gnoju ty. Dawaj, clothesline. Jedziemy, jedziemy, szybko. Kurde, Codebreaker, 20 sekund, wstawaj Damian, wstawaj, proszę, no nie! Kurde, 10 sekund, muszę to zagrać jeszcze raz. To może teraz poprzez armbar dobrze naciskam te przyciski, oby tylko doszło do przejścia w dobrym momencie. Klep, klep, gnoju, klep. To twój koniec, koniec, nie będziesz już mistrzem, Balor, nie ma. Nie wierzę, skontrował to, no mam minutę, mogę teraz zrobić finishera i mam nadzieję, że to zrobię. Jedziemy 5 second ride bez <laughs> Kurwa.
Drugie podejście, pięknie załadowany pasek, będzie klepał, będzie klepał, tak jest! Odklepał na 20 sekund przed końcem, no i co jak co, armbar po prostu musi stać się moim finisherem. Po raz pierwszy w tej karierze do cholery jasnej zostaję mistrzem, jestem mistrzem NXT. No i stypulacja Balora mi tutaj nic nie, w sensie mu nic nie dała. 5 minut wystarczyło mi, by zostać, ale czemu to takie krótkie, no? Widzowie, zakończył się ten 5-minutowy reign terroru. Mamy to, jestem mistrzem. No i okej, mamy jednak jakąś dłuższą celebrację, to mnie cieszy. Ale w międzyczasie napisałem tweeta, to ma sens.
I stand here before you tonight as proof that a lot can happen in 5 minutes. That's all the time it took for my life and the course of NXT history to be changed forever. And whether you like me or not, I can promise you one thing. You're gonna get a whole lot more than 5 minutes of me.
Hold on.
We know
Kto to? Bo ja nie znam... Nie słyszę theme songu.
We thought we were about to see Demon Finn Balor, but
Co do cholery? Komentatorzy mówili, że myśleli, że zobaczą dzisiaj demona Finna Balora, który no został tylko pokonany przez Romana Reignsa, prawda? Ale tutaj to są jakieś jego demony wygenerowane przez komputer, obijają mnie, no i... No na pewno to nie jest koniec mojej rywalizacji z Finnem, tylko oby teraz nie doszło do natychmiastowo... No, co jest? Ej, jest tutaj demon Finn Balor, ja zostałem obity. Ja pierdzielę, ale naprawdę to jest przerażające, jak on zmierza. Podoba mi się teraz ta historia, ale nic nie wskazuje na to, że co do cholery. Znaczy, drodzy widzowie, jeśli dobrze rozumiem, właśnie w tym momencie <laughs> dojdzie do rewanżu o mistrzostwo NXT. Jednak moim rywalem jest demon Finn Balor. Aha, dobra, czyli jednak nie. Nie dzisiaj. Tutaj Keith Lee pisze, że jakieś nowe wyzwanie będzie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No na dzisiaj kończymy. Jestem mistrzem NXT i zobaczymy, co dalej, ale wydaje mi się, że będzie to rewanż z Finnem. Kiedy kolejny odcinek? No dzisiaj mamy środę, na 100% zobaczycie jeszcze dwa filmy na tym kanale w tym tygodniu, gwarantuję to wam. Przepraszam jeszcze raz, że musieliście tyle czekać na nowy odcinek, ale to ze względu na to, że zmieniałem swoje tymczasowe miejsce, zmieniałem, wiecie, miejsce zamieszkania na chwilę, ale wszystko już mam pod kontrolą i normalnie 3 filmy w tygodniu na tym kanale. Życzę wam miłego dnia, mam nadzieję, że tu wpadniecie jeszcze. Do zobaczenia. Cześć!